Jak uśmiech dziewczyny kochanej, jak
Utwór piosenka o mojej Warszawie został napisany przez pana Alberta Harrisa w czasach powojennych młodego piosenkarza stawiającego swoje pierwsze kroki wtedy, ale to wystarczyło, żeby pradziadka te słowa urzekły i poprosił go o to, czy, czy może tą piosenkę wciągnąć do własnego repertuaru i ją wykonywać. Skończyło się na tym, że pan Albert Harris tą piosenkę pradziadkowi wręcz ofiarował i od tamtej pory tylko i wyłącznie on stał się głównym wykonawcą tego utworu. Nieskromnie można powiedzieć, że to on z tej piosenki zrobił taki, a nie inny szlagier. Była ona nagrana przez niego przynajmniej czterokrotnie na przestrzeni kilkudziesięciu lat, bo pierwsze nagranie pochodzi właśnie z lat czterdziestych, potem było to odświeżane w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Ze względu na to, że piosenka ma taki troszeczkę ponadczasowy wydźwięk i mimo że pisana w takim, a nie innym czasie historycznym, to jest, jest piosenką dość uniwersalną i w pełni wyraża uczucia do miasta przez takich prawowitych, w pełni zaangażowanych w to życie we własnym mieście mieszkańców.
Bez celu się przejść.